To bycie żertwą ofiarną ma być naszym pozwoleniem Bogu na działanie w nas i przez nas według Jego woli. Stąd też każdego niewolnika, ofiarę czeka ucisk i prześladowanie, aby miał co składać Bogu w ofierze. Wytrwanie w cierpieniu, a nie szamotanie się, aby Bogu składać swoje zmaganie, niezrozumienie i odrzucenie. Przyjęcie z woli Boga każdego poniżenia. To wszystko ma doprowadzić do udowodnienia przez nas Bogu naszej wierności, aby później On mógł sam okazać swoją wierność. Ten akapit to jest jakby streszczenie później całego opracowania, gdzie kartka po kartce przez nadchodzące dni tego i tamtego tygodnia będę Państwu omawiał, abyście wiedzieli, w co wchodzicie. Nikogo nie zmuszam. Choćbyśmy jakie mieli powiązania ducha przyjaźni i rodziny, nikt nie będzie, musi być Twoje dobrowolne zdecydowanie. Bo przypominam Ci, czeka Cię ucisk i prześladowanie. Bóg na to zaraz pozwoli, byś mógł coś Bogu dawać w ofierze. Będziesz musiał wytrwać w cierpieniu, a nie stękać, znosić zmagania, niezrozumienie i odrzucenie. I trzeba jeszcze przyjąć z woli Boga wszystko poniżenie. To w tym wymiarze zapraszam was już na wyższe półki zmagania życia wewnętrznego. To wam później w liście otwartym pokażę, znaczy w tekście, które, moi drodzy, powypisywałem, co nas czeka. Tu może wam tu pokażę fragment, żebyście bardziej zrozumieli ten, moi drodzy, list otwarty, w jaką piłkę chcemy teraz, moi drodzy, grać z Panem Bogiem. Żeby to było czytelne i bardzo proste. Streściłem to w 5 punktach. To jest podrozdział umowa firmowa, przecinek Bóg, pauza, żertwa ofiarna. Co podpiszecie? Na pierwszym miejscu przyniesienie Bogu swojego największego daru, jakim jest wolna wola. Tu podaję tekst, żeby nie przedłużać. Drugi punkt. Udział kapitałowy. Bóg 100%, człowiek 0. Staniesz się podległa do granic możliwości, abyś mogła żyć bez własnego udziału. Trzeci punkt tej umowy z Bogiem. Na Radzie Zarządu Firmy. Czyli jest dwóch właścicieli, spotykamy się, no jeden gada i drugi gada. Tu napisałem w nawiasie, że zarząd tej firmy to jest Bóg plus żertwa ofiarna. Nie będę cię pytał w niczym o zdanie, mówi Bóg. Powtarzam, nie będę cię w niczym pytał o zdanie.
Czwarty punkt. Cała ta niewola, w nawiasie żertwa, zakłada całkowite wyrzeczenie się jakichkolwiek zasług. Czyli ja, Natanek, ja, ksiądz Piotr, nic w tym nie mam, rozumiecie? Że wy tu dziś jesteście, że jest ta pustelnia, że się nam kręci telewizorek, wydajemy książki, tu nie ma nic mojego. W takim wszystko daje Bóg i On błogosławi. Pamiętacie, jak wam mówiłem przed 2 laty, kiedy nastąpiła pierwsza kastracja mojego kapłaństwa. Pan powiedział, obronię ci pustelnię, dam ci pieniądze. Jeden warunek, tylko mnie słuchaj. Czyli ja nie mam nic do powiedzenia. Dam ci ludzi. Tu widzę wiele twarzy, nowych, niektóre się przejawiały. Czy państwo dostaliście ode mnie zaproszenie? Czy ja uklęknąłem przed kimś z was? Przyjeżdżajcie do mnie? Byłem przygotowany, Panie, jeśli tu nikogo nie będzie, ja się też będę modlił. I będę tak działał, jeśli nie będzie człowieka, to tu przyjdą gęsi, kozy, mój pies i będą też nam spokojne. I będę razem z nimi Boga uwielbiał. Piąty punkt. Jest to droga bezgranicznego posłuszeństwa i Jego posłuszeństwa Bogu i Jego dydaktyki. Posłuchajcie. Będę Cię upokarzał i kochał do szaleństwa, ale Ty musisz mi pozwolić na to, abym robił z Tobą co zechcę i cieszyć się zawsze z każdej przykrości, bo kiedy dostajesz cierpienia, znaczy to, że ja, Bóg Twój, posługuję się Tobą. Komukolwiek posługujesz, mnie posługujesz. Teraz każdy jest Twoim Panem, niewolnico, a Ty jesteś ostatnia ze wszystkich. Nic Ci się nie należy. Czy Państwo zrozumieliście to? Co to jest żertwa ofiarna? Podałem wam te 5 punktów. Oczywiście to was może odstraszać, ludzie. Ale wiecie, w jakie ręce się oddajecie? Boga zwycięzcę. Ten, który zmartwychwstał i który przyjdzie i zwycięży.